Witam wszystkich z tej strony Huntterr <clears throat> i zapraszam Was na nową serię. W sumie jest to kontynuacja XCOM Enemy Within. Co nas będzie czekało tutaj? No nie mam pojęcia. No wiemy, że jesteśmy po wybuchu statku, statku oczywiście Matki Obcych. Przeżyliśmy dzięki naszej Sofii, która wyniosła go w przestrzeń, gdzie wybuchł, gdzie się rozsadził, rozczłonkował, rozcząstkowił. Okej, zaczynamy tak jak poprzednio na zwykłym. Nie, ja raczej nie. Tak, na poziomie, na rozsądnym poziomie, tak. Tak jak widzieliście, jeśli nie znasz, będziemy zapadać się samouczkiem, na co wprowadzać zabawy. Nie, my aktualnie skończyliśmy Enemy Unknown, więc raczej nie. Na czym to będzie polegało, czy jaka będzie rozgrywka? Nie wiem, nie wiem. Kto igra z diabłem? Z czasem stanie się jego orężem. Tak trochę proroczo. <laughs> Nawet, kurczę, ciekawe, ciekawe. Ciekawe, czy będzie kontynuacja, czy po prostu będzie w ogóle inny, nowy dział gry. Ciekawe, ciekawi mnie. Znaczy, początek jest taki sam z tego, co widzę, tak jak w Unknown nie było. UFO przyleciało, UFO teraz tutaj rozprzestrzeni taką zieloną plazmę. Nie wiem, czy jest sens to oglądać, ale zostawię to, jakby jakiś dziwny zwrot akcji miał być. No, jest ta zielona plazma. Bam. Motherfucker. No nie, to ksysa. O, no to jest ta scena z loga gry, znaczy <coughs> z menu gry. <clears throat> Ludzie zostali opętani, jak gdyby jakiś arachnoid zaatakował. Wszystko było nagrywane miejskimi kamerami. Otóż tak. Ciekawe, ciekawe, naprawdę to tak ciekawe, nie? Coś...
Dowódco, w obliczu niedawnej inwazji obcych, Rada Narodów zebrała się, by zatwierdzić rozpoczęcie projektu XCOM. Wybrano cię do kierowania tym przedsięwzięciem. Stanowicie naszą pierwszą i ostatnią linię obrony. Twoje działania znacząco wpłyną na przyszłość tej planety. Pamiętaj o tym w trakcie swojej pracy.
No cóż, początek jest identyczny. Chamsko identyczny.
Powodzenia, dowódco.
No, <laughs> ale chociaż logo będzie inne. <laughs> Bo chociaż logo się zmieniło. Wow. <laughs> Położenie bazy. Przedtem mieliśmy... Budowa utrzymanie wszystkich statków powietrznych i broni kosztuje 50% mniej. Wtedy byliśmy w Europie. Azja. Wszystkie projekty prowadzone w odlewni szkolenia kosztują 50% mniej. Autopsje przesłuchania odbywają się natychmiast. Miesięczne finansowanie chcą zwiększone. A, no tak, ale Afryką to ja nie bardzo jestem. Nie, chyba weźmiemy sobie autopsję i przesłuchania odbywają się natychmiast. Będziemy mieli bazę teraz gdzie indziej.
Powinniśmy ruszyć do Argentyny. Zdaje się, że tam zagrożenie jest najpoważniejsze.
Dobra, czyli widzimy, że... A, jest coś nowego.
Ten obiekt różni się od innych. Zdaje się, że to inna kapsuła niż te używane przez obcych podczas operacji uprowadzeń. Jeśli ją zdobędziemy, będziemy mogli dowiedzieć się czegoś więcej.
Stop, stop, stop.
Uwaga, dowódco. Wywiad donosi o obecności wroga w tym rejonie.
Nie chcę nic mówić, ale nasza doktor jest młodsza. Ale może nieco młodsza, co ona w kitlu nie jest tym śmiesznym całym.
Tak jest, dowódco.
To jakiś rodzaj pojemnika. Możemy przypuszczać, że posiada mechanizm samozniszczenia, jak inny sprzęt obcych.
Meld.
Ale musiał zostać jakoś wyłączony.
Kurczę, no nie.
W okolicy może znajdować się więcej takich kanistrów. Im więcej znajdziemy, tym więcej dowiemy się o ich zawartości.
W innych
Dobra, cio. Nie podoba mi się, że tak mi się ciężko mi się przesuwa. Szybkość przesuwania, zapisz.
może jeszcze działać mechanizm samozniszczenia.
Okej.
Uważajcie.
Tu jest knajpka, nie wiem, może się napijemy czegoś?
Location confirmed.
O, no i właśnie.
Obce formy życia na Ziemi. Jesteśmy świadkami historycznych wydarzeń.
Ogólnie ustawiłem sobie, że jakby każdy z załogantów naszych mówił w swoim ojczystym języku, więc teraz ten powinien mówić po... Czy ja to flaga? Cholera wie, słuchajmy.
Time to motor.
Nie, po angielsku napierdalają. No ten jest akurat chyba Polakiem, bo mówi po polsku.
W drodze.
No właśnie, chociaż <laughs> chyba flagę Brazylii chyba. Tutaj co? Też jakiś... Nie. Wiecie co, zmienimy sobie, żeby jednak mówili po naszemu. Język żołnierzy. Nie, no. Pierdzielę, bo mi zaraz po japońsku albo po jakimś arabsku napierdalać, to lepiej nie. Jak mówią po polsku. Dobra. Mogę chociaż warto ustawić. Dobra, nie pomyślałem. Zapomniałem, że mam...
No, sflankowali cię, ja wiem.
Incoming over here.
O, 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 o. Tu jest ten kolejny. 25% szans. Przeskocz.
Heading to that location.
Zostań na warcie. My pobiegniemy sobie tutaj.
Rozumiem. Podchodzę do celu. Ciekawy gadżet w polu widzenia.
Sygnatura energetyczna tego urządzenia wskazuje, że mechanizm samozniszczenia jest sprawny i uzbrojony. Musicie działać szybko, nim będzie za późno.
Dobra tam.
Got it. Moving.
Olać to tylko cholera, o co chodzi z tym merdem? Meldem. Co tam strują cię? O, mogę strzelać w niego. To spróbujmy. Wow.
Missed the target.
Wiem, że spudowałeś. Przejdźmy może właśnie tutaj.
Ta jest!
Ty przejdź
Cel namierzony.
Moving.
tu. Meld. Ciekawe, co to jest. Co to jest za dzieło? Co to jest w ogóle? A, postaci, taki szybki podgląd. Dobra. Fajna sprawka.
Już się za to biorę.
Dobrze. To też warto. Nasz kolega może oberwie. Ładnie. Bam, bam.
Got a lot of heat on me.
Ciutko. Ten idzie. A, warta, zapomniałem. Wow.
Szlag by to.
Wasi koledzy z przyszłości będą o wiele lepsi od was. Spokojnie. Nie musicie się martwić o... O ja pierdolę.
Adjusting sights.
Finlandia i Hugo Bros normalnie. Jeszcze oberwiesz. <laughs> Haha, i co? Kurde, ślepa kuro. Lul. <laughs> Jaka ta wiara jest słaba.
Adjusting aim. Siewie!
Melda bierz.
Zabieram cię.
Doskonale, dowódco.
O, oberwał.
Dzięki temu mamy wystarczającą ilość tej substancji do analizy.
Co to jest za substancja? Co to jest za kolumna tutaj czerwona?
Odstrzelony!
Okej.
Zdaje się, że ich broń ulega zniszczeniu, gdy ginie jej użytkownik. Musimy dokładnie szukać kawałków, które moglibyśmy wykorzystać w naszych programach rozwojowych.
Ci widzę, że nadal masz zapał do rozwoju.
On the move.
No dobra, no podoba mi się to. Tylko szkoda, że ten koleś nam padnie. Albo nie, bo mu się... A, mu życie nie spada, no ale cheaterstwo. Cheater. I patrzcie, mu się zaraz odnowi. A nie, nie odnowiło mu się. What the heck. Dobra, umieraj.
Bye bye.
Zabij pozostałych przeciwników. Pozostałych przeciwników, ale gdzie oni są?
Już biegnę.
W tą stronę raczej.
Biegnę.
Mamy? Nie, bo muzyczka się zmieniła, dlatego się pytam. Tutaj może ty przejść.
Location confirmed.
Najgorsze jest to szukanie. Musiałaś agresywnie. Dobra, <laughs> przycisk F10 działa. Nie, nie chcę, żebyś szedł tamtędy. Ja chcę, żebyś sobie na spokojnie przeszedł. O dobra, wal się. A, tu jest. Dobra, mamy go. Pobieg.
Moving to designated position.
Ale zajebał z tych buciorów.
I've got a visual.
Sektoid. Nie zmieniłeś się ni trochę. Mogli cię chociaż trochę graficznie podreperować, ale dobra. Jak wyglądasz z celnością? 45, pierdziel, to rzucaj granat. Pierdziel, to nie trafisz. Strzelaj. Dobra. Kurczę, moi mieli po dwa zawsze strzały, a teraz dupa ząg. Sprint? Nie. Nie, normalne.
Stepping off.
Jakbyś nie mogła tej krówki, kurczę, kopnąć i przejść. Ajajajajajajaj. Tu.
Przechodzę na pozycję.
Ogólnie widzę, że rozgrywka polega na identycznie tym samym, tylko doszedł jakiś dziwny meld. Nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest meld.
Incoming over here.
Jakaś pewna substancja obcych, nie wiem, służąca ciekawe ku czemu.
Moving out.
Zaraz się dowiemy, mam nadzieję, że się dowiemy. Dzięki.
Dobra robota, dowódco. Zdobycie tego materiału pozwoli ustalić, nad czym pracują obcy. Na pewno doktorzy zechcą zacząć jak najszybciej.
No to zaraz sprawdźmy, co to jest. Animacja lotu jest identyczna. Tutaj mapa globusa.
Dowódca do laboratoriów badawczych. Dowódca do laboratoriów badawczych.
O! Co?
Witaj w sztabie XCOM, dowódco.
Siema.
Witam. Główny oficer Bradford.
Już mi się przez... Aha.
Mam w tym projekcie dwa zadania. Zapewniam wsparcie taktyczne dla naszych operacji polowych i informuję was o aktualnej sytuacji. Moje działania pozwolą wam skoncentrować się na najważniejszych rzeczach. A propos, w koszarach pewien żołnierz czeka na awans. Zajmij się tym.
Spoko. No, mam wprawę zaawansowania ludzi. No, można powiedzieć, że to była forma samouczka, którą i tak chciałem wyrzucić. Dobra. Wsparcie grenadier. Pięknie, pięknie, pięknie ludzie, mamy.
Dowódca do laboratoriów badawczych.
Mamy już...
Dowódca do laboratoriów badawczych.
Zamknijże się. Mamy już początkową drużynę, brakuje mi tylko jednego grenadiera i jednego snajpera, ale jest zarąbiście. Mamy żołnierza wsparcia.
Jak sama nazwa wskazuje, żołnierz wsparcia daje naszej drużynie niezbędną przewagę. Wszyscy wokół niego stają się lepsi.
Tak. I będziesz medykiem.
Grenadier to ważny członek drużyny. Posiada wyrzutnie rakiet i jest naszym specjalistą od materiałów wybuchowych.
Tak.
Nasi snajperzy specjalizują się w zadawaniu poważnych uszkodzeń z dużej odległości, ale bez odpowiedniego szkolenia są bardzo słabi w walce bezpośredniej.
Dowódca do laboratoriów badawczych. Dowódca do laboratoriów badawczych.
O, nowe. Nowe obrażenia dostaje. Ta broń, ta umiejętność znaczy się, a Grenadier? A, nie mogę już, dobra.
Szturmowcy to nasi frontowcy. Pierwsi ruszają do boju i ostatni schodzą z pola walki.
To może tak, może szturmo... O! Skoro mówicie, że on pierwszy wchodzi i ostatni schodzi, to może zrobimy sobie...
Dowódca do laboratoriów badawczych.
No ja pierdzielę, zamknij ten pysk.
Zdobyte artefakty są wyładowywane, a zespół badawczy czeka na rozkazy.
Dowódca do laboratoriów.
Zaczniemy na wasz znak, dowódco.
Dobra, laboratorium. Ja się przedmucham.
Witam, dowódco. Nazywam się dr Vahlen. Nadzoruję laboratoria badawcze. To tutaj odbywają się wszystkie badania i odkrycia XCOM. Rozpoczęliśmy już analizę artefaktów zdobytych podczas naszego pierwszego spotkania z obcymi. Na podstawie wstępnych ustaleń uważamy, że możemy je wykorzystać do stworzenia nowego sprzętu dla naszych żołnierzy.
Siema, Wolen.
Jeśli pozwolisz, od razu rozpoczniemy badania.
Czy Walen. Ciekawi mnie, jakby to powiedzieć, czas, jakim rozgrywa się ta akcja. Nie wiem, inna, <laughs> nie wiem, inna czasoprzestrzeń, o co tu chodzi w ogóle? Ksenologia. Ale to jest idealnie to samo. O, rekombinacja meldu, to jest coś nowego. Najeźdźcy umieścili kanistry z dziwną substancją na terenach zamieszkanych przez ludzi. Być może w ramach jakiegoś eksperymentu. Możliwe, że to jakaś broń. Dalsze badania powinny przynieść informacje o potencjalnym zagrożeniu.
Dowódca do działu technicznego.
Kurde morda psie!
Dowódca do działu technicznego.
8 dni, 8 dni. Najbardziej by mnie właśnie kawałki broni interesowały.
Zgadzam się, że to prawdopodobnie
O, dowód...
Przyspieszamy, bo to wszystko znamy. Wszystko jesteśmy świadomi tego wszystkiego. Satelita, oczywiście, że satelita.
Dowódco, nasze łącza satelitarne są obecnie w pełni wykorzystane. Powinniśmy jak najszybciej zbudować nowe, by umożliwić umieszczanie na orbicie kolejnych satelitów.
Dobra, mamy dwie satelity. Mamy iść teraz do centrum kontroli. No chyba skanować.
Dowódco, odbieramy liczne prośby o pomoc. Bieżące porwania zostały naniesione na hologlobus.
Dobra, weźmiemy sobie pieniądze. Weźmiemy sobie pieniądze, potwierdź.
Macie tylko to, to. A ja pierdolę, jaka podstawowa jednostka. Jesteście aktualnie jeszcze nikim. I czterech tylko. Udostępnienie przedmiotów, o co chodzi? Zatwierdź usunięcie całego uzbrojenia, opancerzenia i przedmiotów wszystkich żołnierzy, których nie wybrano do aktualnej misji. Ten sprzęt natychmiast stanie się dostępny dla każdego. Ładnie, fajnie, fajnie, że tą opcję wprowadzili. To jest bardzo dobre. Ale dobra, nie, idziemy po kasę. Z takiego powodu, że potrzebujemy pieniądze, by rozbudować sobie nasze koszary w pierwszej kolejności.
Lądownik dotarł na miejsce.
Rozpocznijmy atak na czasie przeciwników.
Miejscem kolejnej operacji są Chiny.
Jest. Karnistry. Znowu jesteśmy w Chinach. Ja pierdzielę, to jest jakieś fatum. Normalnie oni tego chcą, żebym non stop pomagał Azji. Ale no, mogli zrobić to, że przyspieszane są te momenty. Ale dobra, już nie będę się czepiał za bardzo.
Uderzeniowy 1, tu centrala. Możecie atakować siły wroga w SD. Nie ryzykujcie.
Dobra. Tak jak miało to miejsce w poprzednim razem, dzielimy się na dwie grupy.
Przyjąłem, ruszam!
Tak, jesteście tacy sami.
Gazu!
Location confirmed. Alien object in sight.
Co? Ach, tu jest. Dobra. Mamy go. 4 tury.
Bien sûr, je bouge.
Z której strony pokażecie? Nie, nie pokażecie. Otwórz.
Już się za to biorę.
Nie ma obcego. No dobra.
Rozkaz, pędzę!
Stań tu.
On y va.
Po jakiemu żeś ty powiedział to?
Voilà ce qu'on cherchait.
Dobra, i tam jest kolejny. Czyli ty tutaj.
Location confirmed.
Ty przesprintuj się tutaj.
Jestem w drodze.
Les yeux sur la cible.
Dobra, pojawili się.
Rozkaz, pędzę.
Ty tu. Ty razem z nim.
Już tam jestem.
Przejmij to.
C'est récupéré.
Granat. W zasięgu? W zasięgu. Bą.
Prends ça!
Bonza.
Dowódco, proszę poinformować swoich ludzi, by rozważniej korzystali z materiałów wybuchowych. Nie wątpię, że skutecznie likwidują obcych, ale jednocześnie niszczą artefakty, które moglibyśmy pozyskać z ich ciał.
Dobra, cio.
Proszę wziąć to pod uwagę.
Wszystko ładnie, pięknie się prezentuje.
They're trying to pull back.
No i co, że się wycofują? Chociaż to tak jest bez sensu, bo tak jak mówiłem już w którymś tam odcinku, że niby się wycofują, a to gówno prawda. Mogliby to jakoś zmienić, że skoro się wycofują, to naprawdę coś się dzieje w ich szeregach, nie?
Incoming over here.
Że jakieś, nie wiem, ujemne staty dostają albo coś, oberwiesz. Tudum. Widzisz ją, no? 47. Baba mało. Ładnie. Jak już masz się poświęcić, to może... Nie, <gasps> ty nie możesz się poświęcić, ja... Szturmowiec jesteś.
Je fonce.
On my way.
Podejdź tu. Zeszczel tego. Ze szczelbą, nie, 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 dobra.
Nailed him.
Zostawmy cię na razie tak, jak jesteś.
Jestem w drodze.
Ty podejdź tu. Otwórz. Granat. Dobra, postaraj się go zabić. 70, 70. Dobra.
Trup nieboszczyk.
Ten się chyba trochę zdenerwował.
They're trying to pull back. Damn, that was close.
No właśnie, trochę się zdenerwował. Czemu sprint? Dobra. Tutaj podejdź.
Już się za to biorę.
Może będziesz miał cela na niego. Nie, nie ma cela. Gdzie ty jesteś? Nie ty, ty.
Bien compris.
Sprint. Kurczę, miejmy nadzieję po prostu, że trafimy. A, tutaj masz kobierzo to strzelanie w biegu, więc leć.
Going in for the kill. Moving out.
Nara.
Got him.
<clears throat> Dobra, czyli zostaliśmy teraz tu.
Jedziemy z tym koksem!
Gdzie jesteś?
Robi się.
Tu. Nasz drogi kolega tu.
Bien, chef.
Wow. Drzwi otwarte, ale przez szybę musiałeś. Okej. Zapiszmy. Mam wrażenie, znaczy domyślam się, gdzie mogą być, dlatego też tak staram się tą drużynę mniej więcej rozdysponować w ten sposób.
Gazu!
Pani ze szczelbą tu.
Yes, sir.
Otwórz drzwi.
Idę.
Dobra, <laughs> otwarłaś tak te drzwi, nie? Niech cię cholera jasna szczeli. A, na dole jest jednak.
Chyba coś słyszałam.
Starają się nas obejść. Dobra, LKM-ik, chodź tutaj.
Śmigam!
Otwórz drzwi. Nie ma nikogo. Ty jesteś ranna, więc tak trochę nie bardzo. Dobra, nie. Zróbmy sobie może o ten sposób. Nóż! No, otwieraj te drzwi.
Ruszam.
Nie masz nikogo, to odpal wartę. Nie ma nikogo, odpal wartę. Ty zostań tutaj na warcie. A ty lecisz tutaj dalej.
Tak jest! Widzę wroga!
O! Się wystraszyłem! O Boże! O shit!
They're moving to flank me.
Próbują nas oskrzydlić!
Ja pierdolę. Ale shit.
Już tam idę.
<laughs> Dobra, wiemy, że w tej części oni chodzą. Chodzą, w końcu manewrują. Ja pierdziu. Dobra.
Il a son compte.
Aj.
Yes, sir.
O, po prostu chyba zawał. Zajdę na zawał. No nie spodziewałem się takiej akcji na serio tej. Ja pierdzielę te jaja w cholerę.
Przemieszczają się!
Trafienie krytyczne, ale jaja.
Już się za to biorę.
Aye, aye, Commander.
Żeby nas nie obszedł, to z tej strony idź.
Rozkaz pędzę.
I ty też tutaj idź.
Je me magne.
<laughs> Ja pierdzielę, normalnie. Masakra, masakra. Co? A, dobra, o to chodzi.
Trochę zgłupiałem, jak to zobaczyłem. O, trafiłaś. Ładnie. No i ty też trafisz? Wow, wow, wow.
Il est raide mort.
Dobra robota, uderzeniowy 1.
Dobra, mamy znowu tego melda całego. Może to jakaś forma pieniędzy tutaj? Nie no, pieniądze normalne mieliśmy. To nie, to raczej nie jest forma pieniędzy. To bym raczej
Dowódca do pokoju sytuacyjnego. Dowódca do pokoju sytuacyjnego.
szturmowiec i snajper. Dobra, mamy już dwóch snajperów. Jest C. Melda mamy. Pieniądze mamy.
Będziemy w kontakcie, dowódco.
Pokój sytuacyjny.
Każdy członek Rady będzie chciał satelity zwiadowczego. Musimy więc dobrze planować ich rozmieszczenie.
My tu mamy w Brazylii satelitę. Naukowcy miesięcznie, dobra. Koszary. Szkoła oficerska. W kupie siła. To bym chciał właśnie. To na pewno. To na pewno. O, to jest bardzo fajne. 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 To by chyba trzeba na początku ulepszyć, tą wolę. Laboratorium.
Dowódco, rozumiem, że nasi żołnierze muszą przede wszystkim troszczyć się o własne życie.
Cicho.
Ale każdy obcy, którego potraktują ładunkami wybuchowymi, zmniejsza naszą szansę na zdobycie nowych artefaktów.
Dowódco, nasze łącza satelitarne są obecnie w pełni wykorzystane. Powinniśmy jak najszybciej zbudować nowe, by umożliwić umieszczanie na orbicie kolejnych satelitów.
Z tego miejsca możesz przenosić nasze interceptory do baz na całym świecie.
Tak.
Rozmieszczając flotę na różnych kontynentach, mamy większe szanse przechwycenia nowych kontaktów UFO pojawiających się w tych rejonach. To znacząco zwiększy wydajność naszych oddziałów.
Dobra. Centrum kontroli. Poszukamy sobie kolejnego.
Mamy połączenie z Radą, dowódco. Przełączam na ekran.
Wielka Brytania, mamy nadzieję, ja pierdzielę. Już się znowu zaczyna to wszystko samo. Nie! Dobra. Niech się zaczyna. Dobra, rozpocznij misję.
Doskonale. Czekamy na postępy waszych prac.
Usuń, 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 usuń. Raz, dwa, trzy, cztery.
Okej. Szturmowiec nie. Wsparcia będzie miał. No dobra, no na razie. Na razie tam w pieruny z tym. Rozpocznij misję. Czarnoskóry jest snajperem. Tudum.
Szykujcie się, uderzeniowy jeden.
Obejdź VIPa. Dobra.
Kolejnym miejscem zrzutu jest Wielka Brytania.
Okej. Fajnie. Ole się tutaj działo beze mnie. Ale chyba tylko transportowani z helikopterem, bo widzę tam, że zeszczelony jest.
Przedstawiciel ONZ, Peter Van Dorn i jego współpracownicy znajdowali się na miejscu wybuchu, który uszkodził pobliski most. Wykryliśmy obcych zbliżających się do tego rejonu. Musicie sprawdzić, czy pan Van Dorn żyje, a jeśli tak, wydostać go stamtąd, zanim pojawią się ufoki. Wyznaczono nowy cel.
Hej, przyjaciele, tutaj!
Czy mnie się wydaje, czy po prostu ta misja się powtarza? Coś tu... Ten koleś już był. Ten koleś naprawdę już był. Ale dobra, no jest jakiś meld cały, więc prawdopodobnie jest to co innego. Ale dobra, w tym miejscu sobie zakończymy odcinek. Dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że nowa seria się <laughs> będzie podobać, pomimo tego, że na razie jest identyko jak poprzednia. Więc zapraszam was do śledzenia i oglądania. A tymczasem hej!